I teraz świadectwo ojca, moi drodzy, wielkiego króla polskiego Jakuba Sobieskiego, to był ojciec Jana Sobieskiego, króla Polski, wojewoda, wojewoda Bełski, Boguś na waszych stronach, kiedy wysyłał swoich synów Marka i Jana, późniejszego króla polskiego, na nauki do Krakowa, w towarzystwie Sebastiana Ochrowskiego dał obszerną instrukcję synom, jak się mają prowadzić. W pierwszym punkcie polecał im nabożeństwo, a więc słuchanie codziennie mszy świętej, cichej, bo chodziło o czas, nie to słuchaj. Codziennie odmawianie litanii do Matki Bożej rano i wieczór, przed spaniem, nieszporów i komplety o niepokalanym poczęciu. W niedzielę i święta, kiedy czasu więcej będą mieli, obok zwyczajnych pacierzy, odprawią pacierze kościelne o Najświętszej Marii Pannie, a także cały różaniec na każdą odprawianą na każdą uroczystość Najświętszej Marii Panny, ponieważ są w tym bractwie, teraz Państwo rozumieją. Kiedy Sobieski szedł na, na, szedł na Wiedeń, siedział w koniu i jego rycerze wszyscy odmawiali codziennie godzinki, śpiewali pacierze, różaniec. Nam to trudno uwierzyć, bo my są takie raczej ludzie od żłobu, a nie od ducha. Jak dziś się to wam przekazuje, to to mówią, że to mity. Byli w bractwie, od małości wyuczony, szedł na Wiedeń, codziennie mówił różaniec, a jego żona Marysieńka siedziała i codziennie odmawiała, moi drodzy, różańce. A później jak wrócił spod Wiednia, to król gdzie mógł, to fundował kaplice różańcowe. Małopolanom mówię, idźcie do Dominikanów, na ulicy Stolarskiej, wchodzicie po prawo, jest tam kaplica Matki Bożej Różańcowej, przepiękna, potężna, z kopułą, jak mały kościół. Fundował to Sobieski w podziękowaniu za Wiedeń. Takich miejsc jest w Polsce kilkanaście, które nasi historycy mają zamglone oczy, wszędzie widzą, moi drodzy, mgłę, a gdzie są budynki, to mówią, że tego nie widzą. W związku z tym widzą tylko pustkę, legendy i mity. Słuchać dalej, co mówi ojciec przyszłego króla. Z tego też powodu każe synom przystępować do Komunii Świętej w każde święto Maryi. Życzę sobie, słuchać uważnie, aby w szczególnym nabożeństwie mieli obraz Matki Bożej na piasku, na Karmelickiej, to są u karmelitów. Szwedzi tam przed ścianą ustawili armatę, bo chcieli rozwalić obraz Matki Bożej na ścianie. Tłukli, nic nie zrobili.
Do dzisiaj ten obraz, on już jest wewnątrz kościoła, bo później dobudowano kaplicę na tym, na tej ścianie, aby Matka Boża Piaskowa była w centralnym miejscu. I uwaga dla nas, w sobotę zwykli tu byli suszyć, czyli, moi drodzy, tam u siebie w żółki pościć. W sobotę zwykli byli tu suszyć. Jeśli tam to samo zechcą czynić, nie bronić im tego. Niech zawczasu Najświętszej Pannie i tą rzeczą posługują.